Łukasz Ostrowski, Sento Auta. Dzień dobry. Dziś pokażę Wam Mitsubishi A S X z dwa tysiące siedemnastego roku, bezwypadkowe, jeden właściciel, jeden sześć dieselek. Fajny szary kolor, ładne felgi aluminiowe, nie wiem, to są chyba siedemnastki, osiemnastki, nieważne. Chromy z zewnątrz, ciemne szyby. Fajny, fajny naprawdę, ładny, niepoobijany, nigdzie nie porysowany. Bardzo ładny A S X. Z tyłu ma hak, ten odpinany jest, tam przyłącze, wszystko jest. Ok, zaraz będziemy mieli cały obrys i będzie można się schować do środka. Dobra. Tu, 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 tu. Idziemy, idziemy. A to nie ten samochód. To chyba u sąsiada coś się dzieje. Dobra. Bagażnik, roletka jest. Wszystko jest. Gituwa. Drugi rząd siedzeń. Taką mamy tapicereczkę. Jest elektryka szyb, są mocowania Isofix. Wszystko jest. Idziemy sobie do środka. Tutaj widać przednie szyby. I teraz tak, A S X jak dotąd pokonał sto dwanaście tysięcy kilometrów. Są dwa klucze. Tu jest guziczek. Noga na sprzęgło, noga na hamulec. Palimy pojazda. Co nam tutaj mówi? Że radio muszę ściszyć. A to pipczało od pasów. Dobra, samochód mamy odpalony. I teraz tak, kierownica skórzana, multifunkcyjna. O, tutaj takie dekory piano. Jest wyświetlacz kolorowy do radia. Jest oczywiście Bluetooth, jest klimatyzacja. Skrzynia ma sześć biegów do przodu, jeden do tyłu. Mitsubishi ma kamerkę cofania. Proszę bardzo. Ma kamerę cofania. Co tutaj jeszcze? No świeże auto. Fajny, świeży S U V. Pierdyliard schowków na kubki. Nie wiem, czy to jest dla ofiar suszy. Tych, których ciągle suszy. Jest jak jest. Po prostu. No, co ja wam jeszcze mogę powiedzieć o środku? W środku nic, słuchajcie. Kończymy. Fajny A S X. No. Chodzi, pracuje. Światełka do jazdy dziennej świecą się. Dobra, trzymajcie się. Hej.